Fotografia, malarstwo, ceramika, fuzing, witraż to techniki prac, które skoczowski artadres prezentuje na najnowszej wystawie.
Tworzą je prace, które powstają w warsztacie terapii zajęciowej w Drogomyślu. Warsztat działa przy Powiatowym Domu Pomocy Społecznej Feniks w Skoczowie. Działa artystycznie i działa pełną parą od lat, można powiedzieć. I też te prace, które prezentujemy, są jakby tego wyrazem. Ta różnorodność, ten szeroki zakres, który artystyczny, który gdzieś tam się pojawia, jest właśnie odzwierciedleniem tutaj w Skoczowie na naszej wystawie, która zatytułowana jest Świat nasz taki jest. Jakby osoby, uczestnicy tychże warsztatów właśnie pokazują, jaki jest ich świat, pokazują swoją szczerość w taki artystyczny sposób, w jaki ją od lat wyrażają.
Świat artystyczny twórców tej wystawy przedstawiony jest szczerze i bez filtrów. Nadaje to pracom głęboki wyraz indywidualnej interpretacji widzianego świata. Techniki artystycznego wyrazu wykorzystane są nie tylko tradycyjnie. Możemy podziwiać fotografie na drewnie czy reprodukcje Klimta tworzone plasteliną.
Jeśli chodzi o prace szklane, mamy witraż, mamy fusing, o którym wcześniej mówiłam, to jest coś takiego, ale są też obrazy, które powstały ze szkła. I tutaj zaznaczę, że te dwa obrazy, które widzimy, stworzyła osoba niewidoma. Osoba, która widziała przed wypadkiem, który niestety ją dosięgnął, miała do dyspozycji określone kawałki szkła oczywiście w określonych kolorach. Instruktor mówił o tych kolorach, mówił, jakie są kolory do dyspozycji. Był też wyrysowany obrazek, powiedzmy, na danej płaszczyźnie i były zakrywane częściowo fragmenty. To też na przykład, powiedzmy, była na tym kwadracie, który tutaj widzimy, płaszczyzna kartonowa wycięta w ten sposób. To było do dyspozycji osoby niewidomej, która układała z materiałów podanych przez instruktora dany wzór. Jak go zakończyła, był on znowu zakrywany i znowu kolejny element był otwarty, w sensie wycięty w pokrywie kartonowej nałożonej na ten kwadrat, który widzimy, i znowu autor wykładał szkłem dane powierzchnie.
Artyści, których dzieła prezentowane są w Artadresie, to osoby niepełnosprawne, stąd też tworzenie prac to ogromny wysiłek i nakład czasu.
Wystawa jest czynna do końca roku, także od poniedziałku do piątku między 9 a 16. Serdecznie zapraszamy wszystkich skoczowian, turystów, kto tylko odwiedzi Skoczów. Bardzo proszę, żeby wpadł do Art Adresu i popatrzył na to, co osoby nie do końca tak sprawne jak chociażby my potrafią zrobić z artystycznym światem.